SK Info.
Całkowicie popieram, wspieram i będę wspierał. Żona moja jest nauczycielem, wiem, ile to kosztuje wysiłku, pracy, zaangażowania, przygotowania w domu, a generalnie po prostu sprzeciwiam się temu, jak postępuje rząd, nasz rząd, jak rządzi państwem, rozdając i kupując wyborców, natomiast nie dba o edukację, to nie tylko ten rząd, poprzedni też nie za bardzo. Natomiast to, co wyprawiają, to jest po prostu dbanie o to, ażeby społeczeństwo się nie uczyło, nie rozwijało, bo takim jest łatwiej zarządzać.
Bardzo cieszy nas to, że tak licznie osoby przybyły, nie tylko nauczyciele, ale również uczniowie, rodzice. Mam nadzieję, że przedstawiciele różnych grup zawodowych. No jest to budujące, ponieważ czas strajku jest okresem bardzo trudnym, nie tylko dla rodziców, ale i dla nas. Jest to ogromny wysiłek psychiczny, który podjęliśmy. Cieszymy się również bardzo, że mamy możliwość wzięcia udziału w strajku w naszej szkole, ponieważ wiemy, że nie wszystkim nauczycielom jest to dane. Pomimo tego, że są do tego całym sercem przekonani, niestety nie mogą udziału wziąć. Dlatego myślę, że taka akcja, bardziej taka otwarta, mniej może obostrzona jakimiś nakazami zewnętrznymi, jest bardzo potrzebna, bo tutaj nawet ci, którzy nie mogą na co dzień zastrajkować, mogą chociaż w ten sposób wyrazić swoje zdanie.
Tak, pomagam i żonie, a przede wszystkim tym wszystkim strajkującym. I sobie też, bo ja uważam, że jeżeli teraz zmiany nie nastąpią, to kiedy one mają nastąpić? Poza tym moje dzieci w tym momencie są, powiedzmy, w środku tej edukacji i za kilka lat to samo dopadnie moje dzieci, więc myślę, że jest sens, żeby tu przyjść i żeby strajkować.
SK Info.